Holy shit, it was just a nightmare. But where is my wife? Siemano, z tej strony Xtifot. To jest kolejny, odcin kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie mapę pod tytułem Paranafobia. Jakoś tak. Okej, jak widzieliście szyby na początku teksty. Widać, gdzie mamy iść. Co ty ze światła, ła. Gdzieś tu? Nie. Czy tu? Nie. O! What the fuck is happening? Coś tu się działo. Jest krew. Dobra. Czyli do tych drzwi. Ale to dość dziwne. Podeszłem do tych drzwi i mi się tylko z tych drzwi odpaliła. Aha! Klikłem tylko na te drzwi. Chciałem tam pójść, ale chciałem zobaczyć, czy drzwi są otwarte. Dobra, tu mieścimy te tu mapki. To my idziemy. Mogę się cofnąć? Nie, nie mogę się cofnąć. Mm, tutaj mogę wejść? Nie. Ogólnie rosyjskie napisy. Nie wiem, co to może być. Plakaty. Uuu. What is, what is that, that sound? What, what is that sound? A nie, that. I co? Mam tu wejść? Kliknę E. Okej. O Jezu! O Jezu! Co to za dźwięki? I tu E? Ja pierdzielę! No co to jest za mapa? No. I co ma do mnie do powiedzenia? Welcome to hell. No, to nie powiedziałby, że piekło. This place where's my... Aha. Daj mi jedzenie. No a gdzie to za jedzenie znajdę? Mm, tu? No gdzie ja mam to znaleźć? Okej. Do tego?
And if you see Doctor Breen, tell him I said, fuck you!
I co teraz do ciebie mam dojść? Oh, thanks. Okej. Dajesz mi jedzenie. Serio do jego piwnicy? Co ty, gościu, robisz? No, tańczy!
Ja pierdzielę. A to jest zombiak. Ale przyjazny, bo jest ma zielony nick. Znaczy ten pasek. Mamy krową? Nie, nie mamy nic. Mamy tu coś zrobić, nie? A tu krową jest! Hu, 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 nie chcę tych mi się napisów czytać. Co to jest? Okej, nie klikam. Ha, czyli tutaj gdzieś mamy... Dobra, rozwalałem to sobie kraty. <gasps> A, uuu. <laughs> Ja pierdzielę. Na początku ta muzyka była straszna. Tego to się nie spodziewałem. Obsule... Obscurity? Nie wiem. Do tych drzwi czy do tych drzwi?
No!
No! Dobra. Nie to nie. Idę do tych. <laughs> Ja pierdzielę. Spadła. A tu co? Gościu się powiesił. Dynamit? Ten klucz? Czy co? Co mam zrobić? The door was locked and the key was uh, hard for me to find. I can't count take it. Mhm. Okej. Czyli po prostu mamy wziąć ten klucz do tych drzwi. <laughs> Myszka Miki. The end. You never find the exit and die. Koniec. Okej. No to byłoby na tyle dzisiaj odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.